Powiem Ci teraz o dwóch rzeczach. Te dwie rzeczy są kluczowe, one się, to, to się wszystko łączy z tym, co kobieta do Ciebie czuje e, i z tym, na ile ona Ci pokazuje, że jest tobą zainteresowana. Te dwie rzeczy to siła i kontrola. Siła. Dlaczego potrzebna Ci siła? Bo kobieta potrzebuje czuć się przy tobie bezpiecznie. Ona jako kobieta ma zakodowane, że ona jest słabsza, potrzebuje kogoś silniejszego i tak dalej. Kiedyś faceci polowali na mamuty, zdobywali jedzenie i to było ich siłą. Teraz ta siła nie łączy się z siłą fizyczną. Bo nawet zauważysz, że jak e, ludzie, na przykład chłopak jest wkurzony o kogoś tam innego i zaczyna się bić o dziewczynę, to jego zachowanie jest uznawane przez wszystkich jako burackie, a facet wiele traci, nie? Teraz to się trochę zmieniło, ta siła. Ta siła to jest teraz, to są teraz pieniądze, układy, ale też twoje cechy charakteru, takie jak zaradność życiowa, takie jak ambicja, te wszystkie rzeczy, które zapewniają kobiecie i tobie e, dobry byt i taką em, dobrą stopę życiową. Także ty będziesz się cieszył z nią życiem, także ty będziesz z nią prowadził taki styl życia, który dla was będzie po prostu satysfakcjonujący, będzie się czy pochwalić przed znajomymi, nie? Ale jest coś ważnego w tej kwestii siły, e, czego bardzo wiele osób nie dostrzega. W sile najważniejsza jest kontrola. Czyli jak ty będziesz tutaj rozmawiał z kobietą na przykład w galerii, nie? Jak rozmawiałeś już, to dla niej atrakcyjne jest to, w sensie ona nie odejdzie wtedy, jak będzie widziała, że ty czujesz się dobrze z tym, co robisz, że to jest na miejscu i jakiekolwiek ona odzywki by nie miała dziwne, to to po prostu nie mają na ciebie one wpływu. To jest dla kobiety siłą. I tą one siły, tą, tą siłę one lubią. Ponieważ jeśli ona nie jest cię w stanie wyprowadzić z równowagi, to znaczy, że jesteś silniejszy od niej. I dzięki temu, że jesteś silniejszy od niej, od razu w fazie podrywania na przykład, nie? Sugerujesz jej od razu, że jesteś facetem, który jest kon- konkretny, który jest w stanie, e, który jest porządny, zorganizowany, może nie zorganizowany, ale który jest porządny i którego niełatwo jest wyprowadzić z równowagi. Bo co kobiecie po facecie, który od razu się peszy, od razu się stresuje, jak ona powie coś głupiego? To jej sugeruje, że później jak będzie faza, kiedy będą kłótnie, będzie ciężko, e, na przykład u niej w pracy coś się spieprzy, albo tobie coś spieprzy w pracy, to znaczy, że będziesz miał kryzys, załamiesz się, nie? Natomiast w momencie, kiedy ty jesteś silny od samego początku, pokazujesz kobiecie, że masz kontrolę, że nie jesteś w stanie wyprowadzić z równowagi, to są cechy, które są dla niej atrakcyjne. Podnoszą jej zainteresowanie, nie? Teraz dlaczego to jest takie ważne? Bo Nie wiem, czy zauważyłeś, ale tutaj w galerii nigdy nie jest tak, że kobieta jest od początku tobą zainteresowana. W sensie jest część odsetek dziewczyn, które są nigdy nie zainteresowane, bo są w dobrych związkach. Jest część kobiet, które są e, zawsze tobą zainteresowane, ale jest ich mało, no nie? Większość kobiet są takie, które są średnio zainteresowane i tutaj właśnie dlatego tak ważna jest kontrola. Dlatego, że jak masz kontrolę i jesteś silny, to podnosisz to zainteresowania. I siłą rzeczy ona chce podtrzymywać rozmowę, da ci numer, ustawi się z tobą na randkę. Eee, I to jest cholernie ważne. To jest cholernie ważne, bo to decyduje, czy zdobędziesz tą kobietę, czy nie. Facetów, którzy odchodzą od tych kobiet i nie mają nic, tylko no, fajnie sobie porozmawiają z kobietą albo po prostu sobie porozmawiają. O tych, którzy rzeczywiście wezmą numer, umówią się na randkę, będą mieli relację z tą kobietą, różni właśnie to, jak oni przedstawiają swoją atrakcyjność. Czy dają się kobiecie wprowadzić z równowagi, czy są stabilni emocjonalnie, czy zbijają jej głupie odzywki. To właśnie robi robotę.